Jeżeli planujecie w najbliższym czasie remonty, małe lub większe, to warto wiedzieć, że w Biedronce można zaopatrzyć się w różnorakie narzędzia, które ten remont ułatwią. Podobnie jak i przydać się mogą majsterkowiczom. Ktoś powie, że daleko im do profesjonalnych narzędzi? Okej, ale czy w domu do sporadycznych remontów są nam potrzebne wiertarki za kilka tysięcy złotych? No właśnie. Do tego, jeżeli zwrócicie uwagę na opis do niniejszego filmu, to znajdziecie link do sklepu, gdzie można nabyć ciekawą farbę, która po pomalowaniu pokoju wygląda jak zwykła farba, ale dodatkowo zabezpiecza nam pokój przed niepotrzebną utratą ciepła. Tak więc można dzięki niej realnie zaoszczędzić na rachunkach na ogrzewaniu. Do tego jeszcze posiada właściwości antygrzybiczne. W opisie znajdziecie też linki do odcinków Pani Gadżet w T V N Style i programu Kupione i co dalej, gdzie powyższą farbę testowano. Kontynuując temat wystroju wnętrz, w Biedronce nabędziecie aktualnie zasłony i firanki w dobrej cenie. Ale tygrysy najbardziej lubią chyba co innego, a mianowicie wypada się pospieszyć, jeżeli pragniecie nabyć coś z kolekcji firmy Lee Cooper, której produkty znajdziecie teraz w Biedronce. No i na koniec głośniki, z których ucieszy się nasz zaprzyjaźniony youtuber tester Daniel, którego pozwolę sobie pozdrowić. Ale też pozdrawiam wszystkich, którzy lajkują nasze filmy, komentują je. Pozdrawiam oczywiście subskrybentów, miłośników naszego fanpage'a na Facebooku, ale przede wszystkim pozdrawiam wszystkich, absolutnie wszystkich naszych widzów i życzę wszystkim udanego weekendu, radości z zakupów i do zobaczenia w sklepie.